To, co było w planie na poprzedniej kadencji, zostało wykonane. Czyli najkrócej rzecz biorąc, droga ekspresowa S trzy jest budowana i będzie zbudowana od granicy do granicy, czyli od granicy z Czechami do Świnoujścia, łącznie z tunelem. Linia kolejowa nadodrzańska będzie odnowiona do standardu, w jakim występowała oryginalnie, czyli sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Linia kolejowa Szczecin-Poznań-Wrocław będzie modernizowana do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Drugą, oprócz infrastruktury, moją troską będzie skrócenie tej drogi od badań do zastosowań. I chcę, będę chciał zaproponować uczelniom wyższym komercjalizację ich wyników badań, czyli stworzenie w imieniu uczelni tego rodzaju spółek z transferu technologii. Sprawa pracy dla młodych, bo to jest jedną ze kluczowych rzeczy. Parlament Europejski przewidział kwotę sześć miliardów euro w perspektywie finansowej dwa tysiące czternastego do połowy roku dwa tysiące szesnastego. Będę wywierać presję na rząd permanentną na temat, jaki procent z tych środków przypadnie Polsce. Chcielibyśmy, żeby te pieniądze, i taka jest idea, wykorzystywane było proporcjonalnie do poziomu bezrobocia dla ludzi młodych, zwłaszcza ludzi z wyższym wykształceniem. Będziemy chcieli wystąpić takim wręcz narodowym programem odbudowy szkolnictwa zawodowego i tego zasadniczego szkolnictwa zawodowego, technika. Dlaczego okazuje się, że my potrzebujemy w Polsce, oprócz tego, że mamy ponad dwa miliony bezrobotnych, około czterystu pięćdziesięciu do pięciuset tysięcy ludzi młodych zatrudnić, którzy mają zawód konkretny. Deklarowałem pięć lat temu, że w nowych pieniędzy, nowej perspektywy finansowej środki bezpośrednio dla regionów będą co najmniej zdublowane. Są dwuk-, ponad dwukrotnie większe niż w perspektywie, która mija.